Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Skibi. Dzisiaj sobie zagramy w grę S.K.I.L.L. Tak, to będzie pierwszy odcineczek na moim kanale z tej gry. Mam nadzieję, że ta gra będzie się wam bardzo podobała i że będziecie chcieli w nią sobie zagrać. Ta, y, no i co jeszcze? A, link do tej gry będziecie mieli w opisie na dole pod tym filmikiem. I no. No i zapraszam do grania.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Tak. A, właśnie. Okej, dobra, czekajcie, ja jestem w y, dev. O, dobra. To jest ogólnie strzelanka, taka podobna do nawet do C S G O, z tego co możesz słyszałem. Kurde. Fuck, dwa H P mam tylko.
Misja nie powiodła się.
Fuck.
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Wiedziałem, że tam idzie, ale kurde. Myślałem, że gdzieś indziej niestety. Dobra.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Okej, dobra, idziemy. Czekajcie, dźwięk sobie ściszę. Okej. Czekajcie, teraz tędy idziemy. Dobra, chodźcie górą tam. <clears throat> Górą dla mnie najlepiej się chodzi, ale ścina czasami. Nie wiem czemu tak ścina, ale okej. Czekajcie, tędy iść, bo to oni mogą też tędy przejść. Kurde, no widzicie, tak... O Jezu, ja się zdygałem, myślałem, że to przeciwnik. Okej, chodźmy, wiecie co? Pójdźmy tak o. Tam pewnie będą. Ja widziałem tak, tutaj taką fajną kampę. Tutaj gościu raz siedział. Dobra, chodźmy tędy. Weźmy ich może od pleców. Jeżeli się uda, to...
Misja zakończona.
No i wygraliśmy.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Ale to jest z jedna runda. Bo to są kilka rund na...
Namierzony.
No, jak widzicie tutaj na górze, nie? Jest tych takich jakby dziesięć rund takich. Nie wiem, jak to powie- wytłumaczyć, nie? Ale mam nadzieję, że zrozumiecie. O fuck! Do, kurde, skubaniec. Dobra, rzucimy tam granata. Jeszcze, niech ma. Padnie. Czekaj.
Dobra, piękny headshot. Nie ma biedy. No i... No zabił mnie, zabił, ale no nie ma biedy, nie ma biedy na razie. Staty dwa na dwa to za dobrze mi trochę nie idzie, nie? Ale...
Misja zakończona.
I w ogóle ja polecam w tej grze Famasa. Famas bardzo fajna broń i no... Może się wydawać niecelna, ale fajna i nawet dostałem taką farbę, no nie wiem na ile, albo nawet i na zawsze, nie wiem. Taką fajną farbę dostałem, bo tu można w broni sobie malować, nie? I yy, to, no, to jest nawet spoczko. Czekajcie, ja tu wbijam. Oż kurde, o skurwesyn. Zaraz mu tam rzucę granata. Okej. Ale dosta... Ładnie rzuciłem granata. Okej. On pewnie się teraz tam gdzieś kampi. Założę się. Patrz. Czekajcie, gdzie on jest? No. Ożysz. Gdzie on?
Misja zakończona.
No i wygraliśmy i wygrywamy dwoma punktami. My mamy trzy wygrane, a oni mają tylko jedną.
Namierzony.
Dobra.
Nie pozwólcie mu.
Idziemy. My jesteśmy na razie def, bo to jest def i offensive. Def, czyli że musi bronić tych bomb, żeby oni ich nie rozbroili, a ofensywni, czyli że muszą, wiecie, rozbroić te bomby, nie? Znaczy podłożyć te bomby. My musimy pilnować, żeby oni tego, tak, tego nie zrobili, nie? Czyli def, obrona, nie? Czyli musimy bronić. Offensive atak, dobra. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Moi widzowie, mądrzy widzowie. Okej.
Wszystkie wrogie jednostki.
<clears throat> No i szybko to nam dosyć idzie. Od razu wygrywamy i tak, taki, tak mam dobry team, taki mi się dobry trafił, że ciężko kogoś w ogóle zabić, nie? Ale jeszcze dajemy radę. Też czasami jest tak, że można ustać i słychać tupanie takie. Orzesz. No. Okej. Czekajcie, bo miałem coś tutaj taką, że mama wbija do pokoju, ale dobra, nieważne. Idziemy. Czekajcie, żeby teraz na, nam takiego surprise'a nie zrobili. Kurde, teraz pies będzie czekał. Rudy, spokój! Cioto. Dobra. Idziemy. Użysz, kurde. Dobra, zginął. Ta typiara jest dosyć dobra, więc... No, czyli dobry nam się ogólnie team trafił, więc... Jedna osoba jeszcze została. Nie mog-, nie powinniśmy mieć z nią problemu, bo patrzę na jej staty.
Okej. Teraz gdzie ona jest tylko. O kurde.
Misja zakończona.
Jezu. Nie zauważyłem jej.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Myślałem, że to jest z naszej drużyny. Paszy. Je, czerwona ta szarfa, nie? Bo to są takie czerwone. Tak jak ktoś. Przeciwnik. Dobra, tam kurna ulokować bomby, walś. Tam. Nie wiem, czy słyszycie ten głos. Okej, idziemy. Ale jestem cały czas przeziębiony, nie? Okej, kurde. Nie, to rzuciłem granata. Okej, idziemy. Fuck, fuck. Kucaj, kucaj, kucaj. Okej. A dobra, to nas. Nasz. Fuck.
Misja nie powiodła się.
Ja pierdzielę.
Jednostki zostały wyeliminowane.
Sorry, team.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Okej. Trzeba przeprosić, nie? Bo... O, o, widzieliście to. Czekajcie, chodź tu, laseczko. Okej, dobra. Czekajcie, jakie ja mam staty? trzy na trzy. trzy na trzy? A, no tak, przecież tamtego zabiłem i on. Okej. Ja pidole. Ja nie rozumiem takich ników, patrzcie. Zabił mnie teraz dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia cztery, dwa dziewięć dwa cztery. No i co to jest za nick? Ja nie wiem, co to za nick, nie? Dobra, kurde. Lokowo bombę, teraz oni zaczynają powoli yy, wyrównywać. Bo zobaczcie, teraz cały czas u nich zostaje więcej osób, a u nas tylko jedna.
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
No niestety. Nie powiodła się i znowu wygrali. Jeszcze dwa razy przegramy, no i będzie remis i, mo i możliwe, że to doprowadzi do przegranej, ale musimy być dobrej myśli. Dobra, idziemy. Kurde, ta dziewczyna to odważna jest. Widzę, nie? Normalnie na hardcora wbija się. Okej. Ożeż, kurde, jeden H P mam. Ja pierdzielę, widzicie to? jeden H P. Dostałem asystę, nie dostałem. Oluju. Kurde, szkoda, że tu nie można się uleczyć, nie? Bym się uleczył.
Wróg aktywował bombę.
O kurde. Dobra, dawać. Czekaj, u niej zostało... Orzesz w pytę.
Kurde, z jed... jak miałem jeden H P, to
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
miałem prawo zginąć. Kurde, zaczynamy powoli przegrać. O, i teraz dostaliśmy zmianę na ofensywę, czyli teraz my będziemy musieli podkładać tak jakby bomby. Czyli atak. Okej.
Cel namierzony.
Idziemy.
Zniszczyć obiekt.
Czyli widzicie, tam są takie bomby i musimy je podłożyć tak jakby. Dobra. Idę z tą laską, bo ona idzie to... Zawsze jak dostanę takiego y, flesza, to kucam, żeby mnie nie mogli ściąć. Ale dostał. Kurde, ale patrzcie, jak on zabija przez te, przez barierki. Ale, no, to ładnie, ładnie. O, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra. Okej. Tu widzę, że to tutaj bardziej nie grają na podłożenie bomb, tylko kto kogo wybije, nie? Kurde. Dwóch na dwóch jest teraz, więc ciekawe, kto wygra. Oczywiście liczę na mój team, nie? O kurde, aż sześć zgi- y, deadów mam? O nie, i został tylko ten I M. No. Czekajcie.
Misja nie powiodła się.
Ej!
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Dobra. Kurde, tu pies drapie mi drzwi. No i widzicie, zremisowaliśmy i możemy to przebrać, więc musimy się wziąć ga- w garść. Kurna. Okej, idziemy. Fuck, fuck, fuck. Jak ja nie lubię tych granatów, bo ciężko ogarnąć, w którą stronę mniej więcej trzeba iść. No i zginąłem ze snajperki, mnie ściągnął. Denerwują mnie snajpy te. No nie wiem. Ale, ale zarąbistą ma broń. F- pofarbowaną. Albo to fa- pofarbowana, czy taka ona jest, nie wiem. Chyba farba to jest taka. Ale zarąbiście to wygląda. To jest S G. O, S G Survival Games. Okej. Ta broń się tak nazywa. S G pięćset pięćdziesiąt jeden. Headshot. Kurde. Compassion. Podkłada bombę. Ja bym tego nie robił na jego miejscu teraz, tak.
Bomba ulokowana.
Ale no zobaczymy, może się uda chłopakowi. Trzeba być dobrej myśli. Czekaj, on ma dosyć dobre staty, więc... Okej. O. Dawaj, dawaj, młody. Kurde. Dobrze.
Misja nie powiodła się.
No, rozbroi bombę ten zajął jego uwagę.
Sojusznik został zniszczony.
No i teraz przegrywamy jednym punktem. Musimy się wziąć garść, bo inaczej no...
Zniszczyć obiekt.
Już coraz marniejsze szanse się robią. I chyba w naszym teamie jest mniej osób. O ile dobrze wiem.
Tu rzucę, rzucę na wszelki wypadek. Okej, idziemy. Tutaj chyba nikogo nie ma. Więc dobra, jest.
Bomba ulokowana. Zabezpieczyć sektor A.
Okej. Idziemy teraz zabezpieczyć sektor A. Dostałem chociaż asystę. O, no.
Misja zakończona.
No i wygraliśmy.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Ładnie, ładnie, ładnie. Naprawdę bardzo ładnie. I doprowadzamy do remisu, więc jak się weźmiemy w garść, mówię, jak się weźmiemy w garść, to damy radę. Okej. Idziemy znowu tam. Teraz pójdę z tym gościem. O, siema. Jep, jep. Normalnie to wszystko trzeba rozwalać. Dobra. Spokój tam. Psie. Dobra, pójdźmy tędy. Nie, chyba tutaj nic nie będzie. No dobra. Ona tu była, została zabita.
Bomba ulokowana. Zabezpieczyć sektor B.
Kurde, się wystraszyłem, że to przeciwnik. Dobra. Teraz wystarczy zabezpieczyć to. I jak myślę, że już będzie pięć sekund zostanie, to nie mają szans. Zresztą on tylko jeden został, więc no, zabił mnie.
Misja zakończona.
Ale no, wygraliśmy, no. No co zrobisz?
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Wygraliśmy, tak? I wygrywamy. Znowu osiągnęliśmy prowadzenie, więc
Cel namierzony. Zniszczyć obiekt.
robi się dobrze już. Sytuacja została już wykontrolowana. Okej, dobra, wykontrolowana, co? Czekaj, no kurde, nie strzelaj tam. Strzela mi tam, to trzeba wcelować, a nie o. Trzeba wcelować, a nie strzelają. O, o. Kurna, agresyw widzę. Agresywni tacy, wiecie. Takie agresyw. Bożeż, kurde. Dobra. Dobra. Pójdźmy tędy. Ożeż. O, ale headshota, headshota dostał. No Jezu. Kurde.
No niestety. Na początku zacząłem grać dobrze, a potem już mi coś odwaliło i kurde, ciekawe, czy da rady chłopak z, z dwunastoma H P. Mam nadzieję, że da, ale szczerze ma, y, marne szanse są. Dobra, czekajcie. Teraz... Y, o, no i niestety zginął, nie?
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Ale chyba dużo mu H P zdjął. Zabrał. Tamtemu, co go nawalał. Co... Dobra, nieważne. Idziemy. Czekajcie, teraz pójdziemy inną drogą. Może tędy, wiecie co? Pójdźmy. Tędy. O. Tak elegancko. Okej. Fuck, fuck, fuck. Oluju. Dobra, headshot. Headshota dostał i...
Misja zakończona.
No i wygraliśmy, tak?
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Wszy- wszystkich yy, zabiliśmy i powiem ci, ta runda nam nawet dobrze poszła. Wiecie co? Chyba jeszcze raz pójdziemy tą drogą. No, dobrze mi to wyszło, więc będziemy próbować tędy iść. Siema, siema.
Misja zakończona.
No i wygraliśmy.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Jeszcze jedną rundę wygramy, no i wygramy grę. Tą, tą mapę taką. Jakby, dobra. Pójdźmy sobie tędy, kurde. Ładnie, tu już są nawet ławeczki. O, się se-, można usiąść. Dobra. Grafika tej gry nie jest zła nawet. Fajnie wszystko dopracowane. O kurde. Fuck, Jezu. Prawie bym popełnił samobójstwo. Dobra. Wbijamy się tam. Tak na hardcora.
Misja zakończona.
Zabiłem go. Asystę tylko dostałem, kurde.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Dobra, no i wygraliśmy. To by było na tyle. Obejrzmy sobie filmik. I na razie cześć. Pa.